Hyundai i X trzydzieści pięć zastąpił popularnego Tucsona w dwa tysiące dziesiątym roku. Kompaktowy crossover zbudowany jest na tej samej platformie co Kia Sportage trzeciej generacji. A i X trzydzieści pięć był montowany w fabrykach południowokoreańskiego koncernu na Słowacji i w Czechach. Mając na uwadze walory użytkowe swojego poprzednika, samochód został ciepło przyjęty na Ukrainie. I trzeba przyznać, że trzydziesty piąty w zasadzie spełnił te oczekiwania. Hyundai i X trzydzieści pięć był oferowany z dwulitrowymi silnikami, benzyną sto pięćdziesiąt kilometrów i olejem napędowym sto trzydzieści sześć i sto osiemdziesiąt cztery kilometry. Do wyboru są trzy skrzynie biegów, pięćbiegowa lub sześćbiegowa manualna oraz automatyczna. Zróbmy od razu rezerwację, nic nam nie wiadomo o chronicznych śmiertelnych awariach silników i skrzyń biegów, które wiązałyby się z wygórowanymi wydatkami. Właściciele jakby za zgodą omijają parę władzy na specjalistycznych forach internetowych. Z tego co możemy stwierdzić, niezawodny. A jeśli spojrzysz na instrukcję obsługi, możesz natknąć się na niesamowity i ambitny fragment. Mówią, że płyn w układzie hamulcowym, olej w skrzyni rozdzielczej i skrzyniach biegów, olej w manualnych i automatycznych skrzyniach biegów nie zmienia się przez cały okres użytkowania samochodu. Będziesz się śmiać, ale dzisiejsze statystyki dotychczasowych awarii i X trzydzieści pięć potwierdzają pewność siebie producenta. Wyjątki są rzeczywiście rzadkie. Nie oznacza to jednak, że samochód nie ma słabych punktów, które należy wziąć pod uwagę przy zakupie go na rynku wtórnym. Tak więc jedyną negatywną rzeczą w silniku benzynowym było wiele skarg dotyczących rozbieżności między deklarowanym zużyciem paliwa a rzeczywistym, co jest powszechne. W mieście rzeczywiste średnie zużycie wynosi od trzynastu do piętnastu litrów na sto kilometrów, w trasie co najmniej osiem litrów. Według paszportu wszystko jest inne, odpowiednio dziesięć i siedem litrów. W wersjach z silnikiem diesla dane znamionowe, odpowiednio dziewięć i sześć litrów, są znacznie bliższe rzeczywistości. Sztywne i stukające zawieszenie stało się powodem wielu reklamacji. Główną przyczyną stukania są oryginalne rozpórki amortyzatorów. Ich wymiana na długi czas nie rozwiązuje problemu. Zdarzało się, że na dystansie dwudziestu tysięcy kilometrów niektórym właścicielom samochodów udało się je wymienić trzykrotnie. Są jednak i szczęśliwcy, którzy pukania nie zauważyli i bez żadnych przygód przejechali do stu tysięcy kilometrów. Inną przyczyną stukania w samochodach do dwa tysiące dwunastego roku jest bagażnik i zderzak kolumny amortyzatora odpadające z siedzeń.
Zaleca się przymocowanie ich za pomocą szczeliwa. Nierzadko podczas poważnych przejazdów słychać pukanie z przekładni kierowniczej. Lakier jest tradycyjnie miękki dla Koreańczyków i szybko zbiera odpryski, zwłaszcza maska. Jednak metal pod spodem, pokryty cienką brązową powłoką, dziś nawet nie myśli o rdzewieniu. Zawodzi nas także trwałość chromowanych okuć. Ale to nie jest główny problem organizmu. Najbardziej rozpowszechnione skargi dotyczyły nieprawidłowego zamykania się drzwi, co powodowało ich mocne trzaskanie. Na nierównych powierzchniach tylne drzwi czasami grzechoczą, co powoduje konieczność regulacji zawiasów zamka. I ogólnie sztywność nadwozia pozostawia wiele do życzenia. Nie należy jednak gonić samochodów wyposażonych w funkcję ogrzewania strefy spoczynku piór wycieraczek. Przednia szyba tutaj nie jest zbyt odporna, w chłodne dni czasami pęka z powodu zmian temperatury. Przy sporym przebiegu jest wiele skarg na wnętrze. Starzeje się dość szybko, zwłaszcza jeśli nie jest używany ostrożnie. Zadrapania, łuszcząca się farba w miejscach częstego kontaktu. Na forach można znaleźć wiele skarg na samochód, ale ogólnie każdy właściciel potwierdzi, że i X trzydzieści pięć jest samochodem niezawodnym technicznie. Jeśli chodzi o choroby, wszystkie ich objawy są szybko eliminowane. A jeśli przed zakupem nie zapomnisz zdiagnozować połączeń wielowypustowych skrzynki rozdzielczej i skrzyni biegów pod kątem korozji, połączenie wielowypustowe wału napędowego i przegubu homokinetycznego nie jest chronione przed wilgocią, i X trzydzieści pięć będzie Ci sumiennie służył.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.